Pani dyrektor, powstaje piękny obiekt. Ta inwestycja już powoli zbliża się do końca. Kiedy możemy się spodziewać, że hala, nowoczesna hala zostanie oddana do użytku?
Ja mam nadzieję, że, że z drobnym przesunięciem stanie się to pod koniec marca lub na początku kwietnia następnego roku i, i bardzo się cieszę, że to opóźnienie, jeżeli będzie rzeczywiście, to nie jest takie duże, bo przy inwestycji, która trwa półtora roku i jest tak znacząca, mam nadzieję, że to nie będzie duże przesunięcie i że razem z uczniami będziemy mogli się już od kwietnia cieszyć możliwością używania tej pięknej hali.
Jak ten obiekt będzie wykorzystywany?
No mam nadzieję, że będzie wykorzystywany na różne sposoby i maksymalnie z, z, z tego, jakie daje możliwości. Po pierwsze dla szkoły i to zarówno dla naszej szkoły w Policach, jak i dla szkoły w Niemczech, polsko-niemieckiego gimnazjum w Löcknitz, ale także dla klubu Chemika Police, dla siatkarek naszych polickich i dla mieszkańców Polic w największym tego słowa znaczeniu, czyli dla wszystkich, którzy będą chcieli skorzystać z tego obiektu w godzinach wolnych. Nie będzie ich wprawdzie dużo, bo dopiero od dziewiętnastej sala będzie w powszednie dni do dyspozycji mieszkańców Polic, ale weekendy i dni wolne będą mogli mieszkańcy Polic skorzystać.